Jak doskonale wiemy, dzisiaj mamy czwartek. Wielu uważa, że to jest taki mały piątek, dlatego że już czują weekend. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj tak przy weekendzie chciałem taką bardziej relaksacyjną produkcję Wam przedstawić. Nie będziemy dzisiaj mówili ani o parametrach, ani o czołgach, nie będziemy mówili o żadnych taktykach, ale pokażę Wam czołgistę pacyfistę. Jak na polach bitewnych czasami znaleźć takiego rodzynka. Tutaj radzę Wam przyglądać się na tego lighta. Śledźcie na minimapie jego poczynania, a później w samej potyczce zobaczycie niesamowite opanowanie. Pokażę nam, jak zachować zimną krew, a na koniec zobaczycie najlepszą technikę. A w sumie można by było powiedzieć styl walki bez walki, takiej jakiej używał Bruce Lee w wejściu smoka, tłumacząc jednemu z napaleńców. 4-3 mamy taki wynik. Mapa stepy, tak więc no tutaj zdecydowanie lighty mają przewagę, jest ich 3. Dodatkowo mają wsparcie od niszczarki, no już jest ich tylko 2. I teraz zobaczcie na minimapę, jak jeden light tak niepostrzeżenie przejeżdża na drugą stronę mapy. No tam, z tamtej pozycji zdecydowanie będzie miał przewagę nad przeciwnikiem. Dlatego, że po pierwsze bardzo dobry punkt widzenia, po drugie będzie mógł zaoszczędzić na srebrze, nie będzie musiał oddawać strzałów, drużyna może wygra za niego potyczkę, ale również jest jeszcze taka szansa, że może wjechać na przeciwnika bazę, no i on sam wygra bitwę, on stanie się bohaterem. Zamiast pomagać tutaj drużynie, gdzie została 3 na 2, no to on, słuchajcie, teraz pojechał obadać tamtą stronę, czy jest szansa wjechać na bazę przeciwnika. Został tutaj light. Light, no jeszcze ten może cokolwiek zrobić, dlatego że jest pełny. Ale zobaczcie, ten tutaj spotuje. On spotuje na rzecz drużyny, żeby akurat no, ktoś z drużyny przeciwnej nie wrócił się na ich bazę i nie zaczął jej bronić może. No wiadomo, przejmować się nie da, ale może przyjedzie i będzie jej bronił. No bo pomyślał sobie, no jednego lighta tutaj brakuje, tak więc no tamten pewnie pojechał kapować bazę, ja pojadę jej bronić.
No ale nic, <laughs> zobaczmy, co tutaj się stanie. Gościu cały czas tam stoi na tych torach. Słuchajcie, może też być taka sprawa, że on po prostu pilnuje jakiegoś, no nie wiem, załadunku tam tych wagonów, czy no nie wiem, może coś tam próbują załadować na te tory. Trudno mi naprawdę powiedzieć, ale nic, czekajmy na <laughs> rozwój wydarzeń. Dobra, ruszył się, jedzie. Jedzie kapować bazę. Zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie. Dobra, jest. Kapuje bazę. Drużyna, można powiedzieć, ma wygraną, dlatego że słuchajcie, no została AT, samo AT nie dojedzie tam, nie wróci się. AT-15 nie jest tak szybkim pojazdem jak na przykład Vanguard, czy na przykład jak Tiger Shark. Również Tiger Shark może tutaj przyjechać i pomóc jemu kapować. Zawsze, no słuchajcie, szybki kapik, jakieś tam operacje szybko wpadną. No ale nic, Tiger Shark, jak widzimy na minimapie, walczy ciągle z niszczarką, która została. Tu kolega, no przejmuje bazę, minuta została do końca. Tak więc razem mamy, słuchajcie, 6 minut w zapasie, no 5 minut, tak? Tak więc no gościu stoi i kapuje. Ok, zobaczmy teraz na drugiego lighta, co on tutaj zrobi. Ma szansę wygrać z tym AT, dlatego że słuchajcie, no AT nie jest jakąś niszczarką mocno ruchliwą. No niestety, nie udało się, nie udało się, tamten kapuje bazę, jest dobrze. Zostało 40 sekund. Ops, oj, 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 może być to cienko. No niestety, słuchajcie, temu akurat się nie udało. AT-15 tak szybko nie wróci. 26 sekund zostało do kapa, co robi gościu? Zjeżdża z bazy. Zjeżdża z bazy, słuchajcie, 30 sekund to za mało. No AT-15 jest no chyba demonem takim, że on by w 5 sekund przyjechał, by obronił bazę. No i teraz zaczyna się nowy styl w World of Tanks. Bitwa, <laughs> walka bez walki. I zaraz zobaczymy, jak do tego doszło. No bo to naprawdę, słuchajcie, taki materiał zaprezentować trzeba naprawdę sporo nerwów. No, ja od czasu do czasu spoglądam na innych graczy, jak już zostanę zniszczony na początku bitwy, podglądam innych, jak grają, może akurat ja się nauczę czegoś, nie jestem jakimś alfą i omegą i nie znam, nie wiem wszystkiego w tej grze, tak więc zawsze warto popatrzeć sobie na innych, jak oni akurat no, grają, możemy coś naprawdę ciekawego wynieść. Pamiętajcie, człowiek uczy się całe życie. Podsumowując całą sytuację, mamy także, no, zostało 30 sekund, aby gościu przejął bazę. Tak się nie stało, nawet gdy biorąc pod uwagę to, że kolesiowi skończyły się pociski, no to powinien stać dalej na tej bazie.
AT-15 to nie jest demon, nie dojechałby nawet w minutę, prawdopodobnie nie dojechałby, tak więc no tutaj szansa była na przejęcie bazy, ale nic. Nasz bohater pokaże wam, jak to robić. On pokaże siłę walki, ducha walki. No bo pewnie wielu z was pomyślało sobie, no kurde, frajer, wjechał na bazę, kapuje jeszcze tyle czasu, kurczę, no co to w ogóle ma być? Ale gościu zreflektował nam się i jedzie walczyć. AT-15, no demon to nie jest. Tak więc no ma spore szanse, słuchajcie, gościu jest na fullu. 3 pociski w magazynku, dla przypomnienia. Pierwszy strzał, może liczy na to, słuchajcie, żeby AT-15 wystrzelało się i było bez pocisków. Podjeżdża, dobra, czekajcie, mago, taranuje, nie udało się. <laughs> Nie udało się, czekajcie, czekajcie, może sklejka, może sklejka, kurde, tutaj kompletnie nie ma szans, wycofka. Dobra, może z drugiej strony, może od tyłu mu się uda przebić. Dobra, słuchajcie, wyciąga go, kurczę, na otwarte pole, no bo co to jest za walka, no gostek o 3 razy większy, ale jak nawet nie 4 razy większy w tym AT-15, ma przewagę, no słuchajcie, no to jest, wiesz, to jest, słuchajcie, nierówna walka. On go próbuje wyciągnąć na środek mapy. Tu będzie miał na pewno zdecydowanie większe możliwości. Tylko że ten się nie chce odkleić od tej skałki. Dobra, jeszcze raz, taran. Nie poszło. Może gąski? Nie. A może jednak ciuciu babka? Dobra, wyciągnął go. Ma go od tyłu. Czy od tyłu da radę? Kurde, nie. Nie daje rady. Aha, oni teraz próbują się ścigać. Kto pierwszy wjedzie na bazę? No i AT-15 wygrywa. Kurde, ani gąska, ani sklejka. Nic nie działa. Co on ma zrobić? Nie ma pocisków? Trudno mi powiedzieć. No to jeszcze raz, może starana. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, jest plan. On musi teraz obmyśleć, co tutaj zrobić. Co tutaj zrobić? Pokaże mu się, czy nie pokaże mu się? No nic, daję mu kapować. Pewnie zaraz tak będzie, że zbije bazę i będzie go tak męczył aż do końca i gościu w końcu zwątpi. Czekajcie, coś nowego. O! Nie, ta pozycja na nic. Ta pozycja jest na nic. On na pewno go tak będzie tutaj męczył, że tak, gościu prawie będzie miał 2 sekundy do przejęcia bazy, zaraz wyjedzie, zbije i dalej będzie stał i go męczył przez te... No jeszcze została nam minuta, tak więc no z 6 minut zrobiła nam się minuta. Tak więc zobaczymy, poczekajcie. To jest, kurczę, jak w no, takim totalnym horrorze. Nigdy nie wiemy, co do końca się stanie. Może teraz odstawił, odwrócił mu się tyłem, kurde, może wyjedzie i go jednak od tyłu zaatakuje. Nie, on woli jednak pozycję od przodu. Dobra. Pokazał mu się, dobra, jest. 26 sekund. Chwila grozy przed nami, słuchajcie. 26 sekund. Co gościu zrobi w tym lajcie? Jedzie. Zdecydował się jednak atakować. Dobra, ma go na otwartym polu.
Objeżdża bazę, tak, żeby nie wjechać tutaj na okrąg. No objeżdża, dobra, objeżdża. Patrzcie, jednak ucieka. 6 sekund, 5 sekund, jednak nie podjął tej próby walki. Okazał się prawdziwym pacyfistą w wocie. Tak więc słuchajcie, takim oto jakże bardzo pouczającym materiałem mam nadzieję, że weekend w World of Tanks przywitacie z uśmiechem na twarzy. Aha, i jeszcze dodam, nie zapomnijcie o jakichś takich środkach rozluźniających, melisa, jakieś może procenty, bo cytując klasyka, świat <laughs> na trzeźwo jest nie do przyjęcia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.